Chwilę po godzinie 14 już jesteśmy z Państwem. Nie jestem dzisiaj sam w tej rozmowie z gościem telewizji NEWS24. Będzie wspierał mnie pan Marek Kunicki, ekspert do spraw nieruchomości. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Porozmawiamy na temat nowej propozycji Ministerstwa Rozwoju i Technologii. Waldemar Buda ogłasza projekt podatku od nadmiarowej liczby mieszkań. Co wiemy o tym projekcie?
No cóż, jeszcze wiemy niewiele, jako że co prawda przymiarki do tego projektu już trwają i rząd nad nim pewnie od jakiegoś czasu pracuje. No ale wiemy, że pan minister się wypowiedział z takim zamiarem wskazującym na to, że te prace przejdą w fazę realizacji. Mówił o tym również premier Morawiecki, więc pewnie się doczekamy w którymś momencie więcej szczegółów. No na razie sytuacja wygląda dość tak zaskakująco, można powiedzieć, na rynku, jakby nie było takim, gdzie panują zasady wolne i każdy, kto ma pieniądze, powinien móc swobodnie nimi dysponować. Zamiarem projektodawców jest wprowadzenie ograniczeń polegających nie tylko na opodatkowaniu mieszkań kupowanych w czymś, co zostało tu nazwane tak umownie nadmiarem, hurtem.
Hurtem.
To jest bardzo trudny temat i taki no, wymagający no, co najmniej ostrożności w tym kierunku rozmyślań. No to mamy jeszcze zamysł taki zakazowy, czyli nie tylko wprowadzamy, czy rząd ma zamiar wprowadzić podatek, który w dodatku ma wynosić 6% od wartości sprzedawanej czy kupowanej nieruchomości, płacony oczywiście przez kupującego, to jeszcze są takie ograniczenia w tym projekcie przewidziane, że nie będzie mógł nabywać taki potencjalny klient więcej niż jeden lokal mieszkalny rocznie. Jeżeli kupił takich lokali 5 lub więcej, no to będzie miał zakaz. Czyli mamy sytuację taką, że mamy gospodarkę wolną, zasady swobody działalności gospodarczej teoretycznie każdy może, oczywiście nie tak całkiem, no, dowolnie i swobodnie tymi swoimi pieniędzmi rozporządzać, ale tak powinno być, czyli mam pieniądze, to kupuję. Jeden kupi obrazy, inny zainwestuje w jakieś tam,
Czy bochenki chleba, nie kupię.
no cokolwiek, samochód, jacht, a ktoś pójdzie na rynek nieruchomości, ktoś inny pójdzie na giełdę, zainwestuje swoje pieniądze.
<laughs> Dokładnie.
Bardzo trudne do oceny. Nie znając szczegółów jeszcze w tym momencie trudno się jakoś ustosunkować. No niewątpliwie jest to działanie, które ma w jakiś sposób ograniczyć czy utrudnić funkcjonowanie takich osób, które mają zamiar lub ten zamiar już realizują, nabywania wielu nieruchomości, wielu mieszkań, bo to też jest ważne. Projekt dotyczy tylko mieszkań, przynajmniej na tym etapie, to na podstawie tego, co zostało do tej pory powiedziane. On nie obejmuje domów. Czyli jeżeli można sobie wyobrazić, jeżeli by się pojawił chętny kupiec z większą gotówką, który przyjdzie do dewelopera i powie, że chciałby w jednej transakcji kupić więcej niż 5, 10 czy 20 mieszkań, no to ten deweloper sprzeda mu 5, a powyżej tego będzie zakaz, plus oczywiście ten nieszczęsny podatek. Ale jeżeli ten sam deweloper na tym osiedlu stawia poza budynkami wielomieszkaniowymi z mieszkaniami, stawia również domy, no to przynajmniej w tym projekcie nie ma ograniczeń, więc ten sam klient będzie mógł na przykład kupić sobie 10 domów. No pytanie, po co to w ogóle robić? W jakim celu te ograniczenia są wprowadzane i czy one jakikolwiek przyniosą efekt? No, jednym z argumentów za tym, by jakieś zakazy się pojawiły, jest to, że mamy niedobór mieszkań. I oczywiście to jest prawda. W całej Polsce, zarówno w miejscowościach małych, w miastach mniejszych, większych i w tych największych, jest poza wszelką wątpliwością niedobór mieszkań, czyli ich brakuje.
A nie zanosi się wcale na poprawę, bo teraz...
Oczywiście, tylko problem, nie jest to nie jest droga do rozwiązania problemu, może to być jedna z kilku jakichś tam ścieżek, ale na pewno nie najważniejsza, jeżeli w ogóle cokolwiek wniesie. No bo jak podaje Główny Urząd Statystyczny czy Polski Związek Firm Deweloperskich, w ubiegłym roku, pod koniec ubiegłego roku, czyli 22, nastąpiło generalnie załamanie na rynku deweloperskim, czyli ilość mieszkań w budowie, wydanych pozwoleń na budowę i rozpoczętych budów jest niższa o kilkadziesiąt procent niż w 2021 roku. Deweloperzy umownie przyjmują cykl budowy nowego budynku wielomieszkaniowego na 2 lata, więc jeżeli w tej chwili aktywność deweloperów spada, no to można przyjąć, że za 2 lata ten głód mieszkaniowy się jeszcze zwiększy, czyli niedobór mieszkań.
A dlaczego teraz ta aktywność deweloperów spada?
No to są różne powody. No jednym z tych powodów są wzrosty, bieżące wzrosty bezpośrednie związane z budową, czyli koszty płacy, koszty materiałów, koszty energii, transportu, no, również koszty zakupu gruntów, no mnóstwo różnych elementów. Niewątpliwie jednym z tych powodów, który ogranicza aktywność deweloperską, jest kolejny problem na rynku nieruchomości, którego na pewno ten projekt nie rozwiązuje, czyli pewne pewien oczywisty spadek aktywności kupujących w związku z polityką prowadzoną przez Radę Polityki Pieniężnej NBP, która doprowadziła do załamania na rynku kredytobiorców. Bo przez lata, przez mniej więcej 5-6 lat w okresie 2015, 16, 21 kredytobiorcy, osoby potencjalnie zainteresowane zakupem mieszkania na potrzeby własne z pomocą banku, czyli osoby zamierzające wziąć tak zwany kredyt hipoteczny, miały mnóstwo instrumentów takich zachęcających do tej czynności, czyli bardzo niskie stopy procentowe, stosunkowo łatwe do pokonania pewne formalności po stronie banków, czyli zdolność kredytowa była obliczana w taki sposób przychylny dla kredytobiorców, czyli wystarczyło mieć stosunkowo dobre zarobki i jakąś tam przyzwoitą historię kredytową, żeby uzyskać kredyt mieszkaniowy i wejść w posiadanie mieszkania. Często tego pierwszego wymarzonego swojego M. Ale jesienią 2021 roku nastąpiła zmiana tej polityki i z tych po kilku latach takiej polityki urzędów centralnych, czyli NBP, RPP, namawiania kredytobiorców, bierzcie kredyty, one są tanie, kupujcie mieszkania, kredyty są dostępne prawie dla każdego. Mieliśmy 11 kolejnych podwyżek stóp procentowych i w efekcie tego latem 2022 roku rynek kredytowy praktycznie zamarł. W tej chwili, jak niektórzy moi klienci mówią, no to trzeba być szaleńcem w ogóle, żeby sięgać po kredyt hipoteczny, by kupić mieszkanie z pomocą banku. W związku z tym ta część rynku mieszkaniowego, która do tej pory była obsługiwana przez banki kredytujące zakup nieruchomości, praktycznie zamarła. I to dotyczy zarówno rynku pierwotnego, czyli obsługi deweloperów, budów deweloperskich, jak i rynku wtórnego. Mamy biura nieruchomości, tak jak ja zajmuję się pośrednictwem, pracują, no może nie nieomal tylko, ale w ogromnej większości z klientami, którzy mają gotówkę, którzy nie zamierzają wziąć kredytu. Więc teraz rynkiem rządzi kupujący, rządzi ten, kto ma gotówkę, a banki są w ogromnej potrzebie pozbycia się nadmiaru pieniędzy i oferują te pieniądze klientom, a robią wszystko, żeby ci klienci przyszli, wrócili na rynek kredytowy, żeby on się ponownie ożywił. Na razie rynek deweloperski niestety odczuwa to jako jeden z kolejnych elementów, które ten rynek ostudziły. Czyli jest brak mieszkań i to jest oczywiste, jest ich wszędzie za mało, i w Warszawie, i w każdym innym miejscu w Polsce. Jest bardzo wielu ludzi, którzy mieszkanie by chętnie kupili, ale instrumenty obecnie, które są na rynku, szczególnie kredytowe, ale również inne, są w kontrze do tych oczekiwań. Czyli Chętnie, taki typowy klient, no chętnie kupiłbym mieszkanie, bo dobrze zarabiam, ale zdolności kredytowej nie mam. Deweloperzy chętnie by mi sprzedali, ale ja nie kupię, no bo nie mam jak. Kredytu nie wezmę, no bo ten kredyt jest teraz tak bardzo drogi, że on mnie przydusi do ziemi. Tak? Jeżeli się zdecyduje nieopatrznie i bym go nawet dostał, bo odrębny temat, czy spełni warunki kredytowe, to może się okazać, że rata kredytu, przykładowo kredyt na mieszkanie wartości 500 tysięcy wzięty na 20-25 lat z udziałem własnym na poziomie powiedzmy 20-25%, to w tej chwili rata kredytu miesięczna byłaby na poziomie do spłaty w zależności od banku powiedzmy między 4 a 5,5 tysiąca miesięcznie, z czego tylko 20% to jest spłata kapitału, reszta to są odsetki. Czyli taki klient, który przychodzi do banku i rozpozna te sprawy kredytowe bliżej, no to on, jego zapał do nabycia nieruchomości stygnie. Także wracając do głównego wątku naszej rozmowy, czy podatek od zakupu nadmiarowej ilości mieszkań, cokolwiek by to miało znaczyć, czy to jest właściwy kierunek? Nie wiem. Ja jestem bardzo ostrożny tutaj i na pierwszy rzut oka wydaje się, że jest to kierunek co najmniej kontrowersyjny. On oczywiście przyniesie przychód budżetowi Skarbu Państwa, no bo jeżeli wejdzie w tej czy w innej formie, w jakiejś formie ta ustawa o zmianie warunków nabywania mieszkań się pojawi w naszym systemie prawnym, no to nie będzie wyjścia. 6% podatku to jest kwota ogromna od każdej transakcji. Jeżeli byśmy zostali przy takim przykładzie zakupu mieszkania o wartości 500 tysięcy, to kupujący będzie miał do zapłacenia 30 tysięcy złotych podatku. No jeżeli ktoś by miał rzeczywiście taki zamiar kupować mieszkania, kilka mieszkań, bo ma duże możliwości finansowe i nie inwestuje na giełdzie, nie kupuje dzieł sztuki ani dziesiątego samochodu, chce być właścicielem kilku mieszkań, kilku nieruchomości, no to ten podatek jest ogromny.
Nieruchomości.
I w tym zakresie wydaje mi się, że to nie jest właściwa koncepcja. No ale cóż, no zobaczymy, jak to się potoczy. No to jest jeszcze na etapie jakimś takim, gdzie nie znamy szczegółów. Niewątpliwie będą pewne wykluczenia, czyli nie będzie tym podatkiem objęty, nie będą objęte takie czynności, które będą związane z pozyskaniem nieruchomości w drodze spadkobrania, jak to tam w którymś momencie ujawniono, czy umowy darowizny, których przedmiotem będzie nieruchomość, nie będą objęte tym podatkiem. Ja uważam, tak próbując podsumować, że znaczna część No, praktycznie wszyscy moi klienci, którzy kupują mieszkania, no bo biura nieruchomości obsługują klientów wielu, nie tylko jednostkowych, ale rzeczywiście takie osoby, które są właścicielami wielu mieszkań. To oni nie kupują tych mieszkań po to, żeby je trzymać gdzieś tam w szufladzie, a następnie sprzedać z zyskiem, chociaż to się zdarza, ale generalnie one są, tak jak choćby, ale one są generalnie na bieżąco kierowane na rynek najmu.
Jest to polisa na przyszłość.
Mamy zarówno niedobór mieszkań w tej części powiedzmy własności, czyli mieszkań jest za mało wybudowanych i jest bardzo duża potrzeba w Polsce tak, aby mieszkania kupować na własność, ale jest również ogromny rynek najmu. I na rynku najmu także nie ma wystarczającej ilości mieszkań, więc znaczna część osób, które ostatecznie kupują mieszkania w jakiejś tam większej liczbie, kierują je na rynek najmu, czyli one w którymś momencie pojawiają się na tym rynku, więc taki argument mówiący o tym, że skupowanie przez kogoś, czy osoby fizyczne, czy fundusze mieszkań utrudnia do nich dostęp, on nie do końca jest tak całkiem poprawny, bo oczywiście można by powiedzieć, że w pewnym miejscu utrudnia, no bo ktoś kupił, ale w innym miejscu te mieszkania wypływają, tak? One nie znikają gdzieś. Co innego dotyczy rynku deweloperskiego, bo tu można by powiedzieć, że jest trochę inne zjawisko. Są deweloperzy, którzy kupują grunty z zamiarem wybudowania w przyszłości inwestycji mieszkaniowych, ale w okresie, w którym te z jakichkolwiek powodów do realizacji tych planów nie dochodzi, to te grunty trafiają do tak zwanego banku ziemi. Czyli deweloper jest posiadaczem 2, 3, 5, 10 działek, na których docelowo coś wybuduje, ale w tym momencie nie planuje. I to sobie leży umownie gdzieś tam w jakiejś szufladzie czy gdzieś, z zamiarem takim, że za rok, 2 czy 5 wejdą buldożery i zacznie się budowa. Ale to jest zupełnie inna sytuacja. Na rynku mieszkaniowym, jeżeli ktoś kupi kilka mieszkań, no to nie będzie tak nierozsądny, że będzie je trzymał zamknięte na klucz i czekał na lepsze czasy. Dochody z najmu
Chociaż pewnie też tacy się znajdą, ale nieruchomość ma pracować na siebie.
to nieliczni. Oczywiście, dochody z najmu są na tyle atrakcyjne, a popyt jest bardzo duży i wielu klientów i te potrzeby mieszkaniowe są ogromne i one w dodatku wzrosły w 2022 roku, czyli zapotrzebowanie na rynku mieszkaniowym jest jeszcze większe niż wcześniej, że te mieszkania trafiają na rynek.
A jak będzie wyglądała kwestia funduszy inwestycyjnych? Bo ja tak się zastanawiam, to chyba inicjatywa ministra Waldemara Budy, która najbardziej uderzy właśnie w fundusze inwestycyjne, które nie będą mogły de facto skupować kolejnych mieszkań, czyli de facto też odprowadzać za to podatku do naszego kraju. Czy to będzie korzystny charakter dla inwestycji w naszym kraju?
No, trudno powiedzieć, jak zachowają się fundusze. Ostatecznie tak, jeżeli taki mechanizm by miał miejsce, no to rzeczywiście skutek będzie odwrotny, czyli wylewamy dziecko z kąpielą. Ale tu jest jeszcze inny wątek, że pan minister mówi w taki sposób, jakby te sprawy były takie bardzo proste i nie byłoby jakichś innych wariantów. Czyli przychodzi ktoś z pieniędzmi do dewelopera i mówi, ja kupuję 100 mieszkań. A deweloper mówi, proszę bardzo, tu notariusz, proszę podpisać. To nie jest aż takie proste. Jeden z moich klientów, jako przykład podam, chciał w jednej z inwestycji deweloperskich kupić 60 mieszkań, rzeczywiście, i co więcej, oczekiwał od dewelopera jakiejś tam zniżki w związku z taką transakcją jednorazową. No i był ogromnie zdziwiony tym, gdy deweloper mu odmówił. Bo stwierdził, że on nie sprzeda jemu tej instytucji, bo to był reprezentant pewnej instytucji, takiej puli mieszkań na jednej z budów, on woli to sprzedawać indywidualnie, pojedynczym osobom, a o żadnej obniżce w ogóle nie ma mowy.
Pojedynczo.
Więc czasami jest tak, że pewne takie, nie chcę powiedzieć stereotypowe myślenie, ale takie troszkę upraszczające zagadnienie, spojrzenie medialne, bo to tak to się wydaje, że to jest taki argument, to tak trafiający do osób, które są...
Brakuje mieszkań, zostawimy dla obywateli.
Tak, tak. To niekoniecznie tak wcale działa. To nie jest aż takie proste. Mamy jednak pewną cały czas tę swobodę działalności gospodarczej i każdy deweloper, który tam to swoje osiedle stawia, pierwsze, drugie, piąte czy tam setne, no to ma jakieś tam tę swoją koncepcję sprzedaży i niekoniecznie będzie przyjmował czasami takie oferty, o których tu być może domyślnie projektodawca tych zmian sądził, że to tak będzie realizowane. No na razie musimy zaczekać, bo to jest etap... Sprawa stała się głośna w sumie kilka dni temu, bo to jest rzecz, która się pojawiła, te projekty, o tych projektach mówimy dosłownie od ubiegłego tygodnia już z pewnymi szczegółami, bo co prawda rządzący wspomnieli o tym już wcześniej, w ubiegłym roku, ale teraz wiemy, że jaki to ma być podatek, jakiej wysokości, że ma być to podatek o charakterze PCC i że mają być również te ograniczenia zakazowe, czyli obywatelu, kupiłeś 5 mieszkań, to szóstego już w tym roku nie kupisz. Chcesz jeszcze jedno, to w kolejnym, bo ten projekt ustawy, o którym wspomniał pan minister Buda, jest w tym zakresie taki bardzo restrykcyjny, czyli przynajmniej w tej części medialnej, o czym teraz słyszymy, będzie można kupić, uwaga, jedno mieszkanie na rok.
Na rok, tak.
Tak? Czyli jesteś takim inwestorem, pan kupuje sobie pierwsze 5, 6, 8 i chciałby pan jeszcze kupić, a tu nagle się pojawia, notariusz mówi, nie no, ale proszę pana, no nie może pan, albo deweloper mówi, no nie może pan, bo pan już kupił, tak.
Zapraszam za rok. Ale przecież te mieszkania się sprzedadzą.
No właśnie, więc może to jest tak, z punktu widzenia mojego takiego liberalnego spojrzenia na gospodarkę jako osoby, która zajmuje się rynkiem wolnym, to to jest chyba za daleko idąca regulacja. No bo to proszę sobie wyobrazić coś takiego, że ktoś w tym momencie, ktoś wpada na pomysł, że nie może pan mieć więcej niż 5 zegarków.
Albo 5 samochodów, albo pana żona więcej niż 5 sukienek. No można oczywiście tutaj uznać, że to są wolne żarty i nie można tego porównać, jasne. Ja to traktuję w kategoriach wyłącznie pewnego jakby takiego luźnego spojrzenia na kwestię zakazową. Ale jeżeli za bardzo regulujemy gospodarkę, wchodząc za daleko z jakimiś zakazami, no to z jednej strony to jest w ogóle źle z natury rzeczy, ale z drugiej się pojawią jacyś tam fachowcy, którzy będą szukali rozwiązań, które pozwolą obejść, cokolwiek by to miało znaczyć. Nie to, że działać poza prawem, ale inaczej w jakiś sposób, tak? Czyli ja nie kupię 5 mieszkań, ale nie wiem, pójdę do notariusza, zrobię, podpiszę odpowiednie dokumenty o rozdzielności majątkowej z żoną i moja żona kupi kolejne 5 mieszkań, a mamy majątek w którymś momencie podzielony. No zobaczymy. No na razie to jest chyba za wcześnie, żeby dywagować.
Ciekawą kwestią jest dla mnie, skąd się wzięła ta magiczna liczba 6? Czyli 5 jest ok, 6 jest za dużo, dlaczego nie 2, dlaczego nie 3, dlaczego nie 10, a nie 12? Czy to może jest tak, że może ktoś ma po prostu 5 mieszkań i została ta ustawa napisana pod konkretną osobę?
Nie mam pojęcia, pytanie do pana ministra Budy albo ewentualnie do kogoś z ekipy, która pracowała nad projektem. No jakiś tam pułap czy jakieś kryterium musi być przyjęte w każdej ustawie, jeżeli w ogóle mówimy o ustawie, która określa w jakiś sposób taki sztywny założenia pewnych tam czynności. Czy dlaczego 5?
Dlaczego nie 3?
Tak.
To jest trudne. Zastanawiam się również nad taką kwestią, jak na to podchodzi, jak do tego podchodzi branża producentów, czyli deweloperów. Czy oni już protestują, czy w zasadzie dla nich to jest na korzyść, tak jak pan wspomniał, w zasadzie deweloper woli sprzedać jedno mieszkanie jednemu klientowi, zamiast sprzedawać te mieszkania w hurcie. Czy to jest dla nich istotna zmiana?
Poczekajmy z tym, czy ten projekt wejdzie w życie, wtedy zobaczymy pewnie więcej ze strony jakiejś reakcji deweloperskiej, bo na razie mamy taką sytuację, że nadal jeszcze powiedzmy rozmawiamy, czy rozmyślamy nad jakimś zagadnieniem, które jest na etapie nie przesądzonym. Deweloperzy w tej chwili mają problem i ten problem, znaczy to jest ten problem, o którym wspomniałem, czyli bardzo wyraźne wyhamowanie w ilości inwestycji, jak również problemy ze sprzedaniem tych inwestycji, które obecnie są i brakiem klientów, czyli mamy stosunkowo niezbyt wielu poszukujących wobec oczekiwań deweloperskich, ale jednocześnie rynek jest w takim szerszym ujęciu, rynek deweloperski można uznać za inwestycyjnie bezpieczny, czyli niezależnie od tego, co rządzący w tym zakresie uchwalą, czy inne przepisy ustawowe, czy jakieś ograniczenia, czy nakazy się pojawią w innym obszarze, no to nie ma żadnych rozwiązań jakichś takich magicznych, że ktoś coś wymyśli, przejdzie z tym przez Sejm w dowolnym trybie czy przyspieszonym w środku nocy i następnego dnia problem mieszkaniowy w Polsce się rozwiąże. On się nie rozwiąże jeszcze wiele lat. Czyli głód mieszkaniowy, który mamy, czyli ewidentny brak wystarczającej ilości mieszkań, która pozwalałaby społeczeństwu żyć komfortowo, będzie jakimś tam ciężarem dla polskiej gospodarki jeszcze przez wiele, wiele lat. Więc deweloperzy, którzy teraz w związku z tymi działaniami, które były w 2021 i 2022 roku Rady Polityki Pieniężnej, ale nie tylko, różnymi innymi, inflacją, wzrostem kosztów cen, energii, kosztów pracy i tak dalej, mają pewne teraz problemy. Większość z nich przetrwa i za jakiś czas, może nawet w tym roku, a jak nie to w przyszłym, pewnie aktywnie się pojawią. No, pewnym problemem oczywiście jest to, że ten cykl budowy mieszkań jest dość długi, czyli te 1,5-2 lata trzeba przyjąć na realizację. Ale czy to będzie miało jakieś większe znaczenie? Nie wiem. Ja uważam z mojego punktu widzenia, że w ogóle ta dyskusja o tym podatku dotyczy pewnej bardzo niewielkiej,
Grupy ludzi.
tak, bardzo niewielkiej części rynku. To nie jest obraz rynku. Jeżeli ktoś, słuchając naszej rozmowy, bądź czytając o tym, czy gdzieś w innych mediach natknie się na projekt, czy wypowiedź pana ministra Budy i nie daj Boże pomyśli sobie, że no tak, na rynku to się, nie wiem, pojawiły tysiące ludzi, których każdy ma, nie wiem, sakiewki pełne pieniędzy i kupuje mieszkania setkami i oni...
To nie w naszym kraju.
Nie, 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 nie.
Panie Marku, tutaj musimy postawić kropkę. Bardzo panu dziękuję za tę rozmowę. Marek Kunicki był gościem telewizji NEWS24, ekspert do spraw nieruchomości. Mieliśmy okazję porozmawiać na temat nowej inicjatywy ministra rozwoju i technologii, ministra Waldemara Budy, o nowym pomyśle na podatek. Podatek do szóstej nieruchomości. To tak można w skrócie powiedzieć. I tą rozmową kończymy tę część serwisu. Za chwilę wracamy z kolejnymi informacjami.
Dziękuję bardzo. Dziękuję panu i dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo.